Witam Państwa, nazywam się Anna Błach, prowadzę własną kancelarię w Warszawie, jestem jednocześnie adwokatem i radcą prawnym. Wygranie każdej sprawy, której się podjęłam, jest moim celem, a moją pasją są procesy sądowe. Mam świetny zespół wykwalifikowanych prawników. To ludzie z pasją, którzy stale się rozwijają. Kluczem do sukcesu mojej kancelarii jest stałe poszukiwanie najlepszych rozwiązań dla naszych klientów. Troszczymy się o całość sprawy od jej zlecenia do prawomocnego orzeczenia. Wykorzystujemy naszą wiedzę i bogatą praktykę sądową, co stanowi silne wsparcie dla procesu sądowego. Od planowania strategii poprzez wniesienie pozwu i reprezentację na rozprawach. Prowadzę sprawy z zakresu prawa upadłościowego, kredytów frankowych, prawa spadkowego, rodzinnego, pracy, gospodarczego, administracyjnego, także sprawy o zasiedzenie. Ilość spraw, które każdego roku obsługujemy, pozwala nam rozwijać się i poznawać na bieżąco zmieniającą się praktykę sądową. Jeśli istnieje sposób, by wygrać Twoją sprawę, to ja go znajdę.